Prezentacja kolejnej wołowiny, tym razem S80, 2,5 turbo, benzynka, 200 koni, 2006 rok. Auto świeżo sprowadzone ze Szwecji od pierwszego właściciela. Jeden jedyny użytkownik od nowości. Samochód z bardzo niskim przebiegiem, bo zaledwie 150 tysięcy kilometrów. Przypominam, 2006 rok, a przebieg 150 tysięcy kilometrów. To wszystko jest potwierdzone. Samochód serwisowany raz do roku. Także naprawdę fajnie, fajnie zachowany egzemplarz. Bardzo rzadko się trafia z takim przebiegiem samochód, tym bardziej S80. W naszej historii jest to S80 z najniższym przebiegiem. Wersja wyposażenia Momentum, także nie jest najbiedniejsza. Mamy ksenony, mamy czujniki parkowania, skórzaną tapicerkę. Dwa komplety oczywiście kół. Egzemplarz bezwypadkowy, lakier na całym aucie w oryginale, nigdzie nie przekracza 160 mikronów, także mamy wszędzie pierwszy lakier. Bardzo ładne letnie opony, praktycznie nowe, nowe tarcze z tyłu. Samochód jest tak naprawdę świeżo po serwisie, bo przy 144 miał robiony serwis. No i moje ulubione zestawienie kolorystyczne, czyli mamy jasną beżową tapicerkę i czarna deska, czarne doły, czarne boczki góry. Także bardzo fajne, fajne zestawienie kolorystyczne. Tutaj srebrne wstawki. To wszystko bardzo fajnie gra. Fotel w idealnym stanie, praktycznie zero pęknięć. Jak na jasnej tapicerce to jest bardzo mało tych pęknięć. Oczywiście podgrzewane fotele z przodu, podgrzewane fotele z tyłu, czujniki parkowania, tempomat. Tutaj mamy przebieg dokładnie 150 526. Jak ktoś szuka auta z niskim przebiegiem, to naprawdę ciężko o coś lepszego. Tak wygląda tył. Szkoła leżą. Jeszcze mamy dwa w bagażniku. Na zimę mamy felgi stalowe z oryginalnymi kołpakami. Rozmiar 225 na 55 na 16. Opony, jak widać, praktycznie jak nowe, zero zużycia. No niestety są kolce, więc trzeba się troszeczkę pobawić. Od Szweda mamy jeszcze grzałkę gratis i kabel do podłączenia auta do prądu. Z przodu mamy w zderzaku podłączenie do prądu, można auto podłączyć i wtedy mamy podgrzewaną miskę olejową i właśnie wyprowadzenie na grzałkę, którą można zamontować w środku w samochodzie. Oczywiście grzałka działa z zasilania zewnętrznego. Tutaj mamy właśnie to gniazdo. Cena auta, no cena auta nie będzie niska, no bo to jest samochód z bardzo niskim przebiegiem.
I niestety, czy to w Skandynawii, czy na zachodzie, płaci się za przebieg samochodu, tak? Za stan i za przebieg. Im niższy przebieg, tym wyższa cena. W Polsce wiadomo, nie do końca tak jest. Często po prostu ludzie myślą, że jak jest niski przebieg, to po prostu jest kręcony. Tutaj mamy auto ze Szwecji, także wszystko proszę sobie sprawdzić po numerach rejestracyjnych. Wpisać na stronę CarInfo, tam mamy pełną historię samochodu, także przebieg nie może być inny. Cena tego auta w granicach 33 tysięcy, już po opłatach na gotowo. Mówię, to jest auto dla klienta, który szuka auta z niskim przebiegiem w super stanie. Nie dla klienta, który ma określony budżet i nie może ponad ten budżet wyjść. Wiadomo, że za 2006 rok no to jest to cena wysoka, ale mówię, jeżeli ktoś chce taniej, mamy dwie S80 tańsze z przebiegami 200, 250 i tam możemy ceny zrobić po 28, 27. Za ten egzemplarz niestety takiej ceny nie możemy zrobić, bo jest to auto wyjątkowe pod względem właśnie przebiegu i stanu samochodu. Tak jak mówiłem, w oryginalnym lakierze, nigdzie nie malowany, przebieg niski, udokumentowany, samochód serwisowany co roku i co najważniejsze, auto od pierwszego, jedynego użytkownika od nowości. Także jak ktoś szuka czegoś takiego, to zapraszamy. Tych samochodów z takim przebiegiem na pewno nie ma. Ze skrzynią manualną jest ich bardzo mało. Jeżeli ktoś chce posprawdzać sobie ceny tych aut, to zapraszam na stronę szwedzką Blocket albo Budbil i tam te ceny są naprawdę wysokie, jeżeli doliczymy opłaty związane z tym samochodem. Tutaj mamy podwyższoną akcyzę, bo jest powyżej 2 litrów, także prawie 19% akcyzy. Także ta cena naprawdę nie jest zła, jak za taki stan i za taki przebieg. Także zapraszamy, auto już w ofercie.